Stream, dobra.
No, czekam na ciebie. Ja mam pięknego skina. Bruno!
Stream, dobra.
Wiesz, jakiego mam skina?
Ja nie mogę. I, T, L, I, V, I, T, live.
Nie znasz. To czekam na ciebie.
No dobra. Poczekaj. Za poprawnym mogę za pomocą tego i klikając na żywo. Za poprawnym mogę za pomocą tego i klikając na żywo.
Halo, czekam.
Ej, poczekaj chwilę, co jest? Bo ja mam teraz tego. Ja chciałbym live'a zrobić, co nie? I coś teraz mam jakiś taki problem.
No. No to nie rób live'a, chcę tylko grać. Bert.
No dobra.
Bert? A co to było to, co robiłeś? O, siema.
No, że co robiłem?
Że było takie kolorowe. O co ci chodzi? O co?
Niby chciałem to zrobić, ale jednak nie zrobiłem, no nie wiem.
Tylko grać. Czyli gramy na duo, tak? 3, 2, 1. Czyli gramy na boom. Robert.
Na czym gramy?
Bedwars.
Wiem.
No to gramy już.
No jestem, czekam. Aż mi się wreszcie coś znajdzie tutaj ten. Se znalazłem miejscówkę i teraz chwilkę awczę se. I czekam, aż wreszcie to się zrobi.
Dobra, ile mam tego? Już 4. Potrzebuję co najmniej...
Kurde, nie stać mnie.
Nie, potrzebuję jeszcze trochę. Potrzebuję tylko tak, żebym miał 24. Znaczy 25.
Po co? Po co?
A jak myślisz?
Nie wiem.
Endstone, och, endstone. Nie zabudowywuj! Oh no, nie zabudowywuj. Oh no, nie zabudowywuj.
Czekaj.
Oh no. Nie, Fabio, teraz jeszcze nie tym. Tym teraz.
Dobra.
Ja to robię staranną obudowę łóżka. I dopiero jak to skończę... Nie mogę, potrzebuję tylko dwóch kloców. Tylko dwóch kloców, żeby dokończyć obudowę łóżka. E tam to trudno. Zrobię to tym. Endstone'em.
We need cash. What happened to our stash? I want, ale czy znasz to?
Nie.
Kupię sobie Chain Nail Armor. Ktoś się buduje, Robert! Robert! Robert!
Super Idol, this a woman, don't they need te?
Tima, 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 Tima.
Dlaczego?
Później go i tak zabijemy.
Nie?
Tak.
Czekaj. Powiedz mi jak...
Idź po twoje... Nie! Fuck.
Nie!
Zginąłem.
Naprawdę?
Fall damage.
Przynajmniej wiesz, co się stało?
No.
Udało nam się łóżko obronić. Tylko w słabym stanie jest bardzo teraz przez to. Super Idol!
I gdzie nasz villager?
Ej, szybko!
Ej, what the?
Bierz wełnę, bierz wełnę.
Nie mogę.
Super Idol, dysza łama do denite. Te barki są de ja do denite.
Ej, ej, gdzie są villagery? Villagery?
Musisz zginąć.
Dlaczego?
No, żebyś je widział, wiesz?
To Robert! Masz, Robert!
Ale zabierz do skrzynki.
Weź to!
Do skrzynki zabierz.
Dobra.
Ej, czy ona... Dobra. Broń łóżka, broń łóżka.
Ja sobie zbroję kupuję.
I na to teraz się muszę iść.
Super Idol. Dysza łoma don dejnite, tym barkie cunde ja łondo dejnite, tym barkie cunde ja łondo dejnite, tym barkie cundo dejnite, tym barkie cundo dejnite, tym barkie cundo dejnite.
Ba... Pasułem. Dobra, już ich...
Dobra. Ty nie gadaj, że ja na live'ie.
Robert!
Co, idzie?
Tak.
Ja nie mogę. Chłopie, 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 coś ty zrobił.
No.
Chłopie, coś ty zrobił.
Co on zrobił?
Nic, ja teraz muszę tego live'a zrobić. Jeżeli on się zdziwi potem, jak zobaczy, że ja mam live'a. Jakby się tak to udało.
Dobra, idę na nich.
Super Idol. Tymczasem moja operka GX.
Nie zabij mnie, Robert! Ratuj!
Co jest?
Ej, ale jak to?
Nie ma go u nas.
Ale on będzie za chwilę.
To co, on zaczął uciekać?
Nie, ja próbowałem go, ale mnie zabił.
No to właśnie, to coś się z nim stało w końcu. Mam nadzieję, że on nam...
No właśnie mnie zabił.
Mam nadzieję, że on nam nie wleciał pod łóżko, bo inaczej, jeżeli tak, to znaczy, że mamy takie jakby...
Wytyfy, co się stało? O dobra, idą, idą, idą. Robert, idą.
Wiem, że on nam nie wleciał.
Czy oni tylko na nas mają Bedwars.
Co?
Czy ja grę? Nie. A ty, a powiesz mi? Nie. Czemu? Co się stało? No i dlaczego, jak ty mnie zabił?
Mogę z wami zagrać potem?
Nie. Bo skoro ty nie dajesz mi pokój, to się...
Kto mnie wali? Ej, kto mnie wali?
O, ktoś ma invisible.
Ej, szybko! Trzeba zabudować te łóżko.
Ktoś ma invisible potkę.
To... Kto ma? On? Czy ty?
Nie, ktoś ma invisible potkę.
Skąd wiesz?
No bo widziałem, ktoś ma invis.
Idziemy na nich.
Ja się boję. Wiesz, jakby ja nie... Ja mam takie coś, że ja zawsze bronię.
Dobra, odsłoniłem im łóżko.
Co zrobisz?
Odsłoniłem im łóżko.
Odsłoniłeś im łóżko. Ty, to dobrze ci idzie.
Cy. No jak nie? Ty pan... Robert.
Donde nite. Super idol. Dysia łoma donde.
No i cukier.
Zginąłem. Na szczęście nie przyszedł do nas do łóżka.
Serio? No idź, Robert, idź. Ja tutaj się zajmę.
Tym, tyrym, tym, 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 tyrym, tym.
Spadłeś.
To było teraz naprawdę dziwne.
Oni pilnują łóżka.
Powiedz mi, jak będą iść.
Ej, tylko my zostaliśmy. Tylko my zostaliśmy.
Tylko my?
Tak.
I niebiescy.
I zieloni. No my jesteśmy...
Dobra, i zieloni.
My nie, my jesteśmy niebieskimi.
Wiem! Ale oni się z nami bawią w kotka i myszkę. W końcu nas i tak rozwalą.
Ale nie, poczekaj. Bo ten, pilnuj, ja pójdę pod jaksy.
No dobra.
Albo nie, idziemy po emeraldy.
Jakby co, ja nie mam w ogóle wełny, więc jest słabo. I się boję, że coś spadnę.
Robert, ja mam wełnę.
Super Idol! Nie, chłop się buduje od nas chyba na góry z artylerii.
On chce nasz, on chce. Dobra. Pilnuj, pilnuj. On będzie nas z łuku strzelał.
Wiesz, że ja nie mam nawet mieczyka dobrego. A poza tym ja tego live'a strasznie chcę zrobić.
Trudno. To typie, musimy wygrać. Kurde, idę. On chce nasz, on chce. Tylko oni mają enchantowaną zbroję.
No a my co? My przynajmniej mamy...
Robert, idź po emeraldy.
Dobrze. To idę Ja poszedłem w złą stronę.
Idź. Robert.
Ale dlaczego no się nie mogę? Czego mi tamto nie działało? Ej, tylko ty pilnuj tak, żeby mnie nie zginął podczas tego. Ej, różowi zostali. <laughs> Super Idol!
I...
Wiesz, że tam jest chyba chłopy i... Aha, ty się z nimi nawalasz.
No i musiał być debil.
Super Idol!
Musiał być debil.
No i co? I co? I co, nubki?
I co? Zabili...
Uciekajcie mi z mojej... Jakbym mógł powiedzieć, to bym powiedział, to Erdala jest z mojej ziemi.
Dalej z mojej ziemi. Nie, oni do nas idą.
No, na razie nie idą, wiesz? Pomyśleć, że ja ich zabiłem Iron Swordem, prawie bym ich zabił. Bo ja im tyłki jakoś podwaliłem strasznie mocno.
Dobra, idź po emeraldy.
Nie mogę, póki oni tam są.
No nie.
Więc ja jedynie, wiesz co zrobię?
Jak ktoś nas strzela.
Mogę im firebola.
Idą tutaj.
Super Idol!
O, poświęciłeś się.
Co? Ja się nie poświęciłem, on po prostu nam wywalił tego firebola, a ja podczas tego zleciałem.
Poświęciłeś się.
Nawet nie było poświęcenie.
To było poświęcenie, bo go zabijesz.
Nie zabiłem go, on sam wywalił firebola sobie, wiesz? Pod nogi.
Ej, Robert, mam Fireballa i TNT.
Din, din, di, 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 din, di, din, din. Di, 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 din, di, di. Mam nadzieję, że we mnie nie wyceluje podczas tego czegoś. Ej, ktoś zrobił tego!
Wpadłem! On miał TNT. Idź, Robert! No i się budują do nas.
No to
GG's.
możesz tylko tak na chwilkę pilnować? Nie mogę, masz szybko tego? Nie, nie idź ty, ty pilnuj! Ja pójdę, bo ja mam ten, ja potrzebuję tylko troszeczkę. Ja nie mogę, potrzebuję tylko troszeczkę tego. Szybka interwencja, szybka interwencja, 3, 2.
To On rzuci TNT. On rzuci TNT. On na banku. Jest!
<laughs> Tralalalalala, la.
Zniszczyłeś im łóżko?
Nie?
Tak. Zostało zniszczone.
Że co?
Zostało zniszczone ich łóżko.
Tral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 a. Szybko fireballem ich, fireballem ich.
Dawaj.
Super Idol. Tylko my mamy łóżko, możemy to wygrać.
Robert, zabili. Zabił mnie. Różowy! Ale różowy. A, różowy jeszcze żyją, dobra. Zieloni tylko jeden.
Hello. O nie, ten chłop, wiesz co? On nam TNT-ka zrzuca.
No.
Jest, zabiłem ich.
G.
Stop. Remecha, na szczęście, to była tylko remecha. Jak ja bym ją rozwalił na live'ie.
Chodźmy do niego. Chodźmy do typa.
No dobra, oczywiście, tylko nie, na błękitnych niech oni pójdą. Ich zostawmy w spokoju, niech oni do błękitnych pierwsze pójdą.
No nie, ja muszę zginąć, Robert, ja muszę zginąć.
No dobra.
Ej,
Ty, co ty za chłopie itemy masz dobre?
dzięki.
Ja ich odetnę może od nas. Albo nie, lepiej nie. Ale że różowych rozwaliliśmy.
Nie, Robert, bo... Typy. Idę. Poczekaj, tylko sobie wezmę Iron Sworda. Robert?
Mm?
Robert!
Ej, to się w zielonych są błękitni, szybko! Jeżeli zabił... Ej, szybko, idziemy do nich, zabić ich.
Jest tylko jeden błękitny.
Tak, i jest on na dodatek tam, u zielonych. Chyba że jednak nie, no.
Nie, nie ma go u zielonych.
Ej, to idź szybko do naszego łóżka. Okej?
No, ej, mi się myszka rusza dziwnie.
Szybko pilnuj. Chodź pilnować łóżka.
Jestem przy tym wejściu, gdzie... No kurwa! Ej, mi myszka się jakby ktoś ją kontrolował.
Aratataj, aratataj.
Przyprowadzisz kogoś? Nie.
Jest tylko jedna osoba bez łóżka, to wystarczy mi tylko, że będziemy pilnować łóżka i tyle, no.
No. I tak się zakończy i wygramy.
Aż się skończy gra.
I tak się zakończy i wygramy. Wiesz dlaczego? Bo my mamy jako jedyni łóżko.
No więc albo czekamy 27 minut, albo pilnujemy łóżka. Albo ich zabijamy od razu.
No, zabijamy ich, nie chcę mi się czekać.
Znaczy, ja wolę, żebyś ty to zrobił, a poza tym <laughs> tak to bardzo tą rzecz zrobić.
No jeszcze 2 złota brakowało. Dobra, mam 16 strzał, idę. Robert, powodzenia. W bronieniu łóżka. Robert, pomocy! Robert, pomocy!
Elo! Elo, Zabagero!
No Robert!
No Super Mario Bros. Wii, wii.
Robert, idź kupić.
Co kupić?
Poczekaj. Ja idę coś nam kupić.
Ja mam coś fajnego teraz do kupienia, wiesz co?
Ja kupię firebole.
Ej, szybko pilnuj! Idzie! Pop-up Tower się przyda.
Kurde, i co? Uciekasz, no i co?
Super Idol.
Dzięki.
Ja nie mogę, teraz tutaj nie wejdę. Chyba że chłop chce zginąć. Szybko bijemy. Zginąłeś? Chłop ma 17 życia nadal.
No Robert!
Jest! GG.
Jest!
Ty, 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 boom.
I my go kapiliśmy. My nawet nie poszliśmy. Jeszcze raz?
Za chwilkę, okej? Proszę.
No nie, Robert, nie nagrywaj.
No ja bardzo to chciałbym zrobić.
No to trudno, Robert.
I co jest? Zlagowało mnie. Halo? Jesteś? O nie. Halo?
Dobra, Robert, ja się rozłączam.
Ej, ale nie czekaj!
Robert, Robert, ja się będzie nas z łuku strzelał.
Halo? Wiesz, że ja nie mam nawet...
No halo, ty przestań być taki. No bo...
Ale mogę coś powiedzieć? Właśnie mi przed chwilą wywaliło, dlatego byłem cicho. Wywaliło mnie z Minecrafta. Dopiero teraz jestem.
Mogę sobie tylko zmienić szybko skina?
Mhm.
Super, Skins, Discovery,
Wywaliło mnie.
Robert. Ja się rozłączę, bo ty cały czas...
Dlaczego?
No bo ty cały czas się nie odzywasz.
Ja się odzywam. Bo ja czekam, aż ty wreszcie ten.
No właśnie. Among Us.
Halo? Halo?
Robert, ja ci zadzwonię na kamerkę.
A może po prostu tak?
Ale nie, ja ci też zadzwonię na kamerkę na chwilę.
Dobra.
No i... Muszę zamknąć.
Dlaczego mi kamerka nie działa? Takie pytanie.
Poczekaj, muszę poczekać, aż zacznie odpowiadać głupi. Dobra, cancel, zamknij program. Ja pierdziu. Jak ja tego nienawidzę, jakby to się zacięło w połowie Bedwarsów, to by się tak wkurwił. Zależy, że...
Teraz wiem, dlaczego to nie dałem nie dla dzieci.
Dlaczego? Nie, bo przeklinam.
No bo, no tak. Teraz wiem już, jaki to był ten.
Powód. Kurwa mać. Dobra, jest w końcu. Po miesiącu.
Ej, bo mnie laguje strasznie na kamerkę, jak jestem. A poza tym to nie z Minecraft.
No to nie
Co?
No to nie włączaj, proste.
Mhm.
Dark Souls! Biorę tego skina. Biorę tego skina. Oh. Ej, gdzie mogę szukać skinów? Robert.
No, nie wiem.
Gdzie mogę szukać?
Nie wiem, gdzie jeszcze. Czekaj chwilkę.
Nie. Shrek. Dlaczego Shrek? Dodaję go. Dodaję go. Następny Dark Souls, to mi się podoba. Poczekaj, szukam tutaj Foxy z FNAFa. Jezus. Dobra, biorę Dark Souls, dan, kurna. Kurwa, nie wiem, które... Robert?
No.
Patrz. Którego mam skina wziąć?
Aha,
Jak się przewraca? A dobra, tu. Mam wziąć tego, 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 tego czy tego?
No dołącz tutaj Bartek.
Którego mam wziąć? Mam wziąć Shreka?
Nie wiem, co chcesz.
Nie, wezmę. Dobra, biorę Shreka. Robert, jestem najseksowniejszym na świecie.
Przestań gadać tak.
Ej, dlaczego mi join server? Mówię ci.